Drodzy młodzi przyjaciele, dzisiaj chciałbym opowiedzieć wam pewną historię. To nie jest zwykła bajka, ale opowieść, która wydarzyła się naprawdę dawno temu, a mimo to jest wciąż aktualna i ważna dla każdego z nas. To historia o synu, który odszedł od swojego ojca, ale potem zrozumiał swój błąd i wrócił do domu. Ta historia zapisana jest w Ewangelii Świętego Łukasza i nazywana jest przypowieścią o synu marnotrawnym. W tej przypowieści nie poznajemy imion bohaterów, ale to nie przeszkadza nam zrozumieć jej głębokiego przesłania. Wyobraźmy sobie młodego chłopaka, pełnego energii i marzeń. Chłopak ten miał kochającego ojca, który dał mu wszystko, czego potrzebował. Dom, rodzinę, ziemię do uprawy. Ale pewnego dnia syn postanowił odejść. Zażądał od ojca swojej części majątku, chcąc spróbować życia na własną rękę. Ojciec, choć zasmucony, podzielił majątek i pozwolił mu odejść, szanując jego wolność. Syn wyruszył w świat i początkowo wszystko układało się po jego myśli. Wydawał pieniądze na hulanki i swawole, bawił się z nowymi przyjaciółmi, żył beztrosko. Ale z czasem jego życie zaczęło się zmieniać. Nastał głód w kraju, pieniądze się skończyły, przyjaciele zniknęli, a syn został sam, bez środków do życia. Musiał podjąć ciężką pracę, pasąc świnie, aby przetrwać. Był tak głodny, że zazdrościł nawet zwierzętom ich pokarmu. Wtedy zaczął tęsknić za domem. Wspominał ciepło rodzinne, miłość ojca i beztroskie dzieciństwo. Zrozumiał, jak bardzo się mylił, odchodząc od ojca i marnując swój majątek. Postanowił wrócić, choć bał się, jak zostanie przyjęty. Przygotował nawet słowa, które miał powiedzieć ojcu. Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Kiedy ojciec zobaczył syna wracającego, jego serce przepełniła radość. Wybiegł mu naprzeciw, przytulił go i ucałował. Nie pozwolił mu nawet dokończyć przygotowanej mowy. Kazał sługom przynieść najlepszą szatę, pierścień i sandały dla syna, a potem wyprawił wielką ucztę na jego cześć. Ojciec nie miał do niego żalu, nie wypominał mu błędów. Był po prostu szczęśliwy, że syn wrócił do domu. Ta historia, moi drodzy, to przypowieść o miłosiernym ojcu, czyli o Bogu. Bóg jest jak ten ojciec. Kocha nas bezgranicznie i zawsze czeka na nasz powrót, nawet jeśli zbłądziliśmy.
On nigdy nie przestaje w nas wierzyć i zawsze jest gotowy nam przebaczyć. Każdy z nas popełnia błędy. Czasem oddalamy się od Boga, wybierając własne drogi. Ale ważne jest, abyśmy umieli przyznać się do swoich błędów i wrócić do Ojca, który zawsze czeka na nas z otwartymi ramionami. Ta przypowieść uczy nas również o radości z powrotu. Kiedy wracamy do Boga, On się raduje, tak jak ojciec z przypowieści. Cieszy się, że odnaleźliśmy drogę do domu, że zrozumieliśmy, jak bardzo nas kocha. Dlatego, drodzy młodzi przyjaciele, pamiętajcie, że Bóg zawsze na was czeka. Nie bójcie się do Niego wracać, bo On jest miłosierny i zawsze gotowy wam przebaczyć. A kiedy wrócicie, On przyjmie was z radością i miłością. Niech ta przypowieść będzie dla was inspiracją i motywacją do pogłębiania waszej relacji z Bogiem. Pamiętajcie, że On jest waszym Ojcem, który zawsze was kocha i czeka na wasz powrót.